Więc zwierzeń ciąg dalszy. Zajrzałem na fajną stronkę listującą jakieś tam eventy nasze hiszpańskie, gravelowe. No puedes pasar con este coche. Siemanko. Zajrzałem na fajną stronkę listującą jakieś tam eventy nasze hiszpańskie, gravelowe. I bardzo kusi mnie, żeby zapisać się na setkę w Alicante. Tam nie ma dużo przewyższenia, na tych 100 kilometrach jest około 1300. Dokleję tutaj dokładne parametry wyścigu i nazwę, więc jeżeli ktoś by chciał, serdecznie zapraszam i będziemy mogli cierpieć wspólnie, ponieważ to będzie mój pierwszy wyścig gravelowy i pierwszy wyścig taki w historii mojego jeżdżenia kilkuletniego, około 7-letniego, więc to będzie coś na pewno nowego. Nie planuję jechać pełnym gazem. Muszę sobie zewaluować jeszcze raz moje FTP, żeby wiedzieć, jak bardzo mogę sobie ciągnąć, ponieważ przez te złamania wcześniejsze, jakieś zastoje, na pewno się zmieniło. Podejrzewam, że na dużo gorsze, więc zrobimy też test FTP przed tym wszystkim. Dzisiaj taki przejazd trochę przyzwyczajający mnie do tego kilometrażu gravelowego. Z tym, że to będzie bardziej nastawione na moc niż na dystans, więc zrobimy sobie tutaj taki dojazd do mojego loopa, który często robię tylko raz. Dzisiaj zrobimy go dwa razy, a i tak powoli będziemy się przygotowywać do tego eventu. Mam nadzieję, że wszystko wypali, że nic nie stanie nam na przeszkodzie. Muszę trochę prawdopodobnie wyglądać niepoważnie tutaj dla przechodniów, bo zakupiłem pewien device bardzo potrzebny, jeżeli chcesz robić first person wideo. Mianowicie coś takiego. I tutaj podpina się na dole kamerę. I przed chwilą widzieliście ujęcie z tego.
Zatrzymałem się na szybciocha, bo kurczę, naciskam ten przycisk w Action Camie i czasami łapię się na tym, że zamiast nagrywać, wyłączam, bo nie ma dźwięku. Wyłączyłem sobie te dźwięki, bo wydawały mi się przypałowe. O ile przypałowe są w miejscach publicznych, to na trasie na pewno się przydają, więc chyba na trasy będę włączał je. Albo zobaczę, bo tutaj można sobie profile robić swoje. I może profil, który stworzę teraz, zapamięta, że jest włączony dźwięk i będę tylko przeskakiwał między profilami, czyli szpieg w miejscu publicznym i po prostu wymiatacz gravelu na trasie. No i nic, panie i panowie, niestety nie da się tego dopisać do tego profilu kamery, więc będę musiał to ręcznie robić po trasie. No, zobaczymy, jak też to zadziała, bo może być tak, że tego nie będę słyszał, jak będzie wiatr tych efektów dźwiękowych, ale no teraz check, check, testujemy.
Jak widzieliście, niby Madryt, w sensie pomiędzy Alcorconem a Madrytem, ale można się zmęczyć i ta droga jest taka w miarę zaskakująca. To jest to, co jest super, to rzadko kiedy ona się nudzi, bo mniej więcej loop jest ten sam. Ciężko, żeby był inny, ale warunki nawierzchni zmieniają się za każdym razem w sumie, jak tu przyjeżdżam, albo przynajmniej raz w tygodniu. Teraz, jak widzicie, rolnicy zaczęli atakować wszelkiej maści uprawy. I teraz ta trasa wygląda całkiem inaczej, ponieważ wszystko jest rozjeżdżone traktorem. Trzeba bardziej technicznie do niej podejść. Już raz naciąłem się na to, że jechałem bardzo na pamięć i no było blisko. Jak widzicie, tutaj mamy taki zjazd i tam na końcu jakiś pan rolnik ma uprawę i niestety przez przypadek wydarzyło się, że przyorał trochę jedyną taką przejeżdżalną część tej traski. No i co, ja tutaj byłem trochę rozpędzony i w ostatniej chwili zauważyłem to kątem oka i zacząłem wyhamowywać i tam się trochę wbiłem w to orane pole, ale no to takie są uroki jazdy w gravelu, więc było śmiesznie. Więc ta trasa rzadko kiedy się nudzi, naprawdę. Jest super. Jest blisko mojego miejsca zamieszkania, ja robię sobie około 34 km na tej trasie. Licząc dojazd po asfalcie do domu, który tak wychodzi około 6-5 km. Ale no wszystko jest na mojej Stravie, więc można zobaczyć, jak ten kilometraż po gravelu i po asfalcie wygląda u mnie. I też, jak widzicie, jest w miarę techniczna. Czasami trzeba z czegoś przeskoczyć, trochę popada w nocy, więc już całkiem warunki się zmieniają. Teraz ją trochę poprawili i ta nawierzchnia zrobiła się miękka. Podejrzewam, że znowu jak zacznie padać, to będzie nieprzewidywalna za pierwszym przejazdem. Więc jestem w połowie pierwszego loopa. Jedziemy dalej.
Więc mówiąc tutaj o tym wyścigu, w dużym stopniu prawdopodobnie się ziści. Bo wszyscy jesteśmy tego świadkiem. Gdybym z jakiegoś powodu sfejlował w tym postanowieniu, też będziecie o tym wiedzieć. Więc od tej pory nie ma ściemy. Trzeba będzie parę takich fajnych tras gravelowych 100-kilometrowych łyknąć, żeby się do tego przyzwyczaić. Ale oczywiście nie będę o nic walczył, nie będę walczył o ziemniaka sołtysa, bo się nadal do tego nie nadaję i nie mam doświadczenia w tego typu imprezach. Zaraz wam pokażę super miejsce. Tu są dwa takie miejsca do trenowania lotów samolotami RC. Widzicie, pan sobie tutaj śmiga samolotem. Jest jakaś kolejka, jest też pan, który wyszedł za potrzebą z ośrodka. A, jest tam pan, nie wiem czy zobaczycie, ale prawdopodobnie wam przyzumuję. Czasami mają odrzutowe dosłownie silniki przyczepione do takiego małego samolotu. Jest naprawdę mega i ten dźwięk też jest spoko. No, przeważnie niedzielny poranek. Te dwa spoty tutaj, jeden dalej też są kupowane przez entuzjastów. Wygląda to spektakularnie. Więc jeśli ktoś ma doświadczenie w tej sytuacji, w której ja planuję się znaleźć, czyli gravel 100 km, nie będzie tak bardzo ciepło, podejrzewam w okolicach 25 stopni. Pierwszy wyścig w życiu. Ale oczywiście jeżdżę już od jakiegoś dłuższego czasu, więc jakaś tam moc w tej nodze jest. To serdecznie proszę do komentowania, do odradzania i dodawania wszelkiej maści sugestii i hintów. Zabawny jest ten taki przejściowy czas, kiedy nie wiadomo, czy jest ciepło, czy jest zimno. A jak widzicie, ja dzisiaj stwierdziłem, że jest ciepło, ale już widziałem paru panów, którzy tak zdrowo cisnęli na gravelu i ich poczucie ciepła było całkiem inne, odmienne, bo byli ubrani w coś, co ja bym założył przy Prawdopodobnie 10 w dół w stopniach, a muszę przyznać, że jestem taką osobą po tych paru latach tutaj, jak to określić? Raczej takim miękiszonem temperaturowym. Wolę się dogrzać niż zmarznąć. Więc sprzedam wam teraz, jakie są założenia na ten wyścig. Jeżeli już tam dotrę, do tego Alicante, podejdę do tego pragmatycznie. Założeniem głównym będzie przejechanie 100 km i zebranie jak największej ilości danych, żeby kolejny raz nie podejść do tego tak z partyzanta. Będę chciał całą tą podróż i ten mój wypad w mniejszy lub większy sposób nagrać, żebyśmy mogli się pośmiać wszyscy, jeżeli będzie śmieszny. W innym wypadku po prostu to obejrzymy. A mam nadzieję, że równie entuzjastycznie.
No hay paso por ahí, ¿verdad?
No puedes pasar con este coche aquí. No tienes 4x4.
Ya,
<laughs> No, imposible, yo creo que necesitas volver y ir acá.
Porque por aquí tampoco hay salida.
No sé, ellos puso este barricada, como se dice, no, o sea, ahora como hace 2 días y no sé si hay paso o no, no tengo idea, disculpe.
Ah, perfecto.
Sí, pero por allá no, imposible. Nada. Chłopcy chcieli po prostu przedrzeć się skrótem, ale niestety musieli zderzyć się z trudną rzeczywistością, że tym Peugeotem nie przejechaliby tamtędy. A zresztą widzieliście, jaki tam jest uskok. No trudno, będą musieli zawracać na pewno. Nie widzę innej opcji jak powrót tutaj pod ten tor i pojechanie tą traską tutaj w lewo. Troszeczkę piesie się zestresowały moim jestestwem. No ale raczej tylko były skore poszczekać, nie gonić. Jesteśmy na końcu drugiego loopa. Nie powiedziałem w sumie, kiedy jest ten wyścig. Wyścig jest pod koniec kwietnia. Datę rzucę tutaj u góry. No nic, jest dużo czasu. Jest dużo czasu na to, żeby być trochę bardziej przykoksonym na tą datę, więc będziemy pakować i zobaczymy, co z tego wyjdzie. W tym momencie dzięki wielkie, robi się grząsko. Ojej. I do następnego.